Moi mili, w komplecie z tym oto maluszkiem dodatkowo dostajecie taką oto miniaturkę Fiata sto dwadzieścia sześć P również w kolorze czerwonym oraz książkę Naprawa samochodów Fiat sto dwadzieścia sześć P, ponieważ pomimo tego, że auto jest teraz w pełni sprawne, to na pewno prędzej czy później się zepsuje i dzięki temu, że będziecie mieć taką książkę, to oczywiście będziecie wiedzieć, jak ten samochód naprawić. Rzućcie okiem na karoserię, ponieważ po detailingu prezentuje się praktycznie idealnie. Oczywiście ma jakieś takie drobne zadrapania czy też wgniecenia ze względu na wiek, jak chociażby tam, gdzie pokazałem. Natomiast jest w pełni sprawny, po serwisie, wymieniony olej w silniku i w skrzyni, nowy wydech, przeglądnięte hamulce, więc tak jak mówię, obecnie możecie nim jechać na koniec świata. Rzućcie okiem na wnętrze, ponieważ tutaj pierwszy właściciel kiedyś zamontował fotele lotnicze, tak zwane akcesoryjne, dwadzieścia dziewięć tysięcy kilometrów przebiegu, kierownica z odpowiednią dla przebiegu fakturą, również drążek zmiany biegów piękny, więc śpieszcie się kupować, ponieważ myślę, że auto szybko zniknie. Napiszcie, jak wam się podoba. Pozdro!